Udział w corocznym turnieju więziennictwa w regionu łódzkim.
Kto bierze udział? Tak?
Marcin, wypowiedź do filmu.
Ziema, przestań z tym filmem, bardzo cię proszę. Może Karol tutaj.
Ja nie, też jakoś mam średnio ochotę na wypowiadanie się.
Co roku uczestniczymy,
Karol, jesteś bardziej elokwentny.
<laughs> Dziękuję.
bo nasza koleżanka prowadzi kantynę.
Dobra.
Znaczy jej rodzice prowadzą
Andrzej.
Jest zajebiście.
kantynę w zakładzie i niejako z urzędu.
Mateusz?
Nie.
<laughs>
Michał?
Nie, wiem.
<laughs> Poczekaj. Dobra, jest okej. Jest już, jest już. Michał.
I niejako z urzędu my startujemy i startowaliśmy trzeci raz w tym roku.
Maja. Dobra.
Zawsze na przełomie maja i czerwca się odbywa.
Jest okej? Dobra.
I z roku na rok jest progres. Najpierw trzecie miejsce, drugie i pierwsze.
Ziema, daj ten aparat. Aparat poproszę.
Ale dlaczego? <laughs>
Daj, daj. Weź mi, włącz ten film.
Każdy ma konto na YouTubie.
Nie, chcemy go odtworzyć.
On się nagrywa jeszcze, wiesz, Max.
Musisz dać nam zdjęcia i daj set i set.